Nie, my tego nie przejdziemy, kurwa. Ja pierdolę, wiecie, że my gramy w to 50 minut już? Przez te 50 minut straciłem 50 minut. O.
Dobra, ustalmy, kurwa, kto stoi po boku, a kto z tyłu, nie?
Ja stoję po lewej i chuj.
To ja stoję po prawej,
Nic nie...
No to dobra.
a wy...
Stój, dobra, Michał. Spokojnie. I teraz do góry.
Stop. No, co jest? Ej, kurwa, dobra, dobra, dobra!
Dobra, leci mocno, mocno!
Odratuj! Chuj! No kurwa, pchajcie
No dobrze,
Dobrze jest, dobrze
wszyscy, no!
pchaj!
jest!
Się zawiesi.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy!
Tak, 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 tak.
Kurwa, nie!
<laughs> Ja pierdolę, wyłącz Marcin obczy napierdalałem się, bo Patryk, kurwa, to jest taki cwer jebany.
<laughs>
Skończona kurwa. No wypierdalaj ty kurwa jebany.
O kurwa.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Nie, nie. Ale dobrze idzie, o chuj.
Oj, oj, o, o. O. Ja pierdolę, no.
Ja pierdolę.
O!
Ja pierdolę.
No ej, dobra, to nie powinno, kurwa.
Ja...
Proszę, proszę. To nie jest takie trudne, kurwa. Michał, kurwa, wędrówki urządza, kurwa, pielgrzymki dla nowego papieża, kurwa.